Ja się tylko zastanawiam, czyje dobro miał Sejm na uwadze, przyjmując ustawę o tym, żeby pigułka po była dostępna bez recepty dla dziewcząt od piętnastego roku życia, bo na pewno nie mieli posłowie i posłanki na myśli dobra tej młodej dziewczyny, która jest absolutnie nieświadoma tego, z czym wiąże się przyjęcie takiego preparatu, nie wie, jakie są możliwe powikłania i nikt jej tego nie powie, bo lekarz jej tego nie powie, bo się z lekarzem nie spotka. Możliwe powikłania to zwiększone ryzyko udaru, zakrzepicy, raka szyjki macicy, raka piersi, przyspieszonej menopauzy, problemów z płodnością, zaburzeń cyklu, zaburzeń psychicznych, zaburzeń snu i wiele, wiele innych mniej istotnych powikłań, o których też powinna się dowiedzieć, ale nie dowie się, dlatego że ustawodawca uważa, że te pigułki można łykać jak cukierki. W ogóle te pigułki nie powinny być dostępne na polskim rynku, dlatego że one wykazują również działanie wczesnoporonne. Wczesnoporonne, czyli przeciwdziałające zagnieżdżeniu żywego ludzkiego zarodka, a aborcja w Polsce jest nielegalna. Nawet bardzo wczesna aborcja w Polsce jest nielegalna.